Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie z Krakowa, z konferencji Invest Cuffs. Moim Państwa gościem Mateusz Wcześniak, prezes zarządu Movie Games. Ponownie, nie pierwszy raz już się spotykamy, ale chyba pierwszy raz tak naprawdę w takiej formie, że możemy sobie faktycznie porozmawiać.
Chyba tak.
Chyba tak. Mateusz, zaczynając od rozgrzewki, powiedz, co nas czeka w roku 2023, trochę szerzej, czyli nie tylko w perspektywie Movie Games, a może bardziej nawet nie tyle co w Movie Games, ale ogólnie jak gamedev będzie wyglądał w 2023 roku.
Mhm.
Już o to pytałem analityków, rozmawiałem z różnymi ludźmi, zdania są podzielone. Jedni mówią, no jest jakaś jaskółka, jeszcze może niekoniecznie wiosna, jest szansa, że rynek się odbije, ale poczekamy na wyniki, zobaczymy.
Znaczy, patrząc tak, bo to jest bardzo wielopłaszczyznowe pytanie i kilka płaszczyzn do dotknięcia, które należy dotknąć. No, pierwsza rzecz, jeżeli patrzymy o rynek kapitałowy, no to mamy kwestie makroekonomiczne. Mieliśmy i mamy od dłuższego czasu wojnę, która toczy się u naszych granic, niepewności zaangażowania kolejnych państw i niepewności przede wszystkim agresora, który nie wykazywał się racjonalnością, a jeżeli agresor nie wykazuje się racjonalnością, to możemy się spodziewać po nim wszystkiego. To spowodowało, że dużo kapitału odpłynęło z Polski. Odpłynęło jeszcze na długo przed samą wojną, bo przesłanki do niej były widoczne, a szczególnie dostrzegane przez analityków, więc to na pewno wysuszyło ten nasz rynek kapitałowy. No, obecnie przeżywamy też kwestię upadających banków, które przywodzą na myśl chociażby rok 2008, Lehman Brothers, więc faktycznie nawet nie patrząc, że przyczyny są inne i sytuacja jest odmienna, to emocje są zbliżone i to jest kolejny powód, dla którego może się wydawać, że jest cash is king, ale też pytanie, gdzie ten cash powinien się znajdować, bo zaczyna wracać kwestia trzymania go gdziekolwiek, gdzie nie jest instytucją finansową, a z drugiej strony mamy inflację, więc on musi zarabiać. To powoduje dużą zmienność i niepewność. Jeżeli chodzi o sam gamedev, mamy wiele pozytywnych bodźców z tej strony, chociażby z powiązanym z Playwayem studia, wydanie Contraband Police. Bardzo fajna gra, ona przywodzi wspomnienia tych takich dobrych okresów game devu, czy roku 2020, jak my mieliśmy DDS-a 1 wydawaliśmy, to mieliśmy podobny pik, potem znacznie większy pik GSS-a 2021 rok, czyli Gas Station Simulator. My jako wydawcy, Drago Entertainment jako realizator tego projektu. Tak więc tych bodźców pozytywnych jest dużo. Na pewno trzeba pamiętać o tym, że hossa roku 2020 spowodowała, że dużo spółek było wartych znacznie więcej niż powinno być, a bessa obecna, której doświadczamy spadki cen, sprawia, że jest dużo okazji. Więc powinniśmy się z tego cieszyć, że jest dużo okazji. Przesłanek rynkowych, które stały za game devem, one nie przestały istnieć, czyli możliwość pełnej skalowalności, brak ograniczeń w dystrybucji. Te wszystkie aspekty dalej u nas funkcjonują, więc tak naprawdę czekamy na zdjęcie tych ryzyk, wydaje mi się, żeby mógł być uwolniony ten potencjał w game devie. No i oczywiście potrzebne jest do tego podsycanie tego płomienia poprzez pozytywne informacje z branży. Globalnie też będzie się działo dużo, bo zaczyna ruszać taka na razie likowa kampania GTA 6. Jesteśmy tuż po wydaniu Hogwarts Legacy, które pokazuje, że gamedev jest bardzo silny, ciągle rośnie rozmiar tych platform, to jest chyba około 9, to jest około 9% rokrocznie rośnie liczba osób grających, więc mamy ten potencjał bardzo duży. Nowy headset VR-owy od PlayStation, który będzie wchodził. Tego jest multum, więc potrzebujemy po prostu u nas uwolnienia tego ryzyka i uwolnienia niepokoju, który sprawia, że inwestorzy boją się szczególnie w okresie ograniczonej płynności, a z tym mamy teraz do czynienia, bo te obroty są bardzo niskie na przeważającej większości spółek. Sam obserwuję duże grono game devowych, również jako inwestor tych niepowiązanych z grupą kapitałową Movie Games, potrafię widzieć po 1000 zł obrotu dziennie, 2000 zł obrotu. Nie jest to bezpieczna lokata kapitału, nawet jeżeli widzimy ten potencjał, chcąc wyciągnąć nasze środki, uciec z tym kapitałem albo zrealizować jakąś inną inwestycję, no jeżeli to są nieco więcej niż 10 tysięcy, no to jest wyciąganie przez miesiąc. Nie wydaje się to wtedy bezpieczną formą przechowywania tych środków, więc te elementy muszą się zmienić, wydaje mi się, żeby powrócić do pozytywnego sentymentu. Natomiast uważam, że taka hossa, jaka była w 2020 roku, już się nie wydarzy. Mamy znacznie większą saturację spółek gamedevowych, ona będzie bardziej selektywna, a nie rozsiewająca się po całym rynku. Pewnie istotnym elementem, to już zamykając, jakie będą nastroje, to jest przydługi mój wywód, to jest kwestia wyjaśnienia się spraw dużej ilości spółek, które są niedopuszczone do obrotu giełdowego, a przyjęły pieniądze od inwestorów. Sam mam kilka takich tematów, jest to bardzo niepokojące, bo często te środki się skończyły, spółki nie ma na giełdzie, a nie zawsze ten zarząd jest w stanie Nie tyle nawet coś zaproponować, ale nawet rozmawiać z inwestorami, bo ostatnio dostałem propozycję odkupu po nominale, czyli przy 1000 razy niższej wycenie odkupić moje udziały.
Dołóżmy jeszcze do tego spółki, które są notowane na giełdzie, ale nie dopuściły wszystkich akcji do obrotu, co też jest nadal problemem i nie służy dobrze <clears throat> ani inwestorom, ani wizerunkowi samego gamedevu.
Tak. Jest, jest. Nie, oczywiście, jeżeli chodzi o spółki, to znaczy ja dzielę to na kilka jakby segmentów, jeżeli mamy być szczerzy. Są spółki, które wzięły środki, zarządy, które przyjęły te środki, realizują jakieś projekty z mniejszym lub większym sukcesem, bo to różnie wychodzi. Jakby sam za sobą mam dużo projektów, które wyszło, w sensie gier, które miałem wyższe oczekiwania, mam takie, które przekroczyły moje oczekiwania, ale działają. Jeżeli mamy spółki z niedopuszczonymi akcjami, to powiem, jest jedna rzecz, to jest już spółka notowana. Mówimy o dopuszczeniu akcji, czyli widzimy, że te kroki zostały wykonane, bo ja mówię o case'ach spółek, które są dalej spółkami z o.o.
Tak.
Więc do momentu, jak my będziemy dywagowali, czy oni dopuszczą, czy nie dopuszczą, to jeszcze trzeba przekształcić z o.o. w akcyjną, przejść proces zmienienia statutu i dostosowania go do bycia spółką notowaną. Więc tak, pełna jakby zgoda. Jest problem kapitału, który został nieuwolniony. To dotyczy również niedopuszczonych akcji. Zresztą posiadamy niedopuszczone akcje w wypadku dwóch spółek i zresztą z tym działamy, ale przynajmniej spółki już są notowane, więc jakby jest ten krok wykonany, natomiast tak z pewnością to jest jakiś obszar ryzyka.
Mateusz, czy uważasz, że polskie spółki, a w tym skoro polskie, to i wy, i Movie Games, czy nadal żyjecie pod presją CD Projektu i tego oglądania się przez ramię, co zrobi CD Projekt?
Mhm.
Jak im wyjdzie, to nam wyjdzie, jak im nie wyjdzie, no to dalej musimy zbierać okruchy ze stołu.
Jeśli mówimy o presji przed 2020 rokiem, mogliśmy nazywać CD Projekt takim ojcem tej hossy, która nastała, stworzyli nimb nieomylności. Po Wiedźminie było poczucie, że studia w Polsce mogą realizować, przenosić góry, ale realizować w powtarzalny sposób mega hity z 97% pozytywnych ocen, co nie jest niestety prawdą i to spowodowało właśnie bessę, czyli 2020 rok, nieudana premiera grudzień Cyberpunka, ale dzisiaj ten Cyberpunk jest dobry i myślę, że to też może powoli przywracać nadzieję, pomimo różnego rodzaju perturbacji w ocenie tej spółki, które się pojawiają, chociażby odpisy, ale ja będę obrońcą odpisów, bo odpisy są szczególnie w okresie przygotowania raportów rocznych z zdarzeniami księgowymi i musimy pamiętać, że Kiedyś na konferencji słyszałem na przykład Rockstar, produkując swoje tytuły, robi 5 strzałów, żeby wydać ten mega hit.
Przenosić góry.
Potraktujmy to jako jeden ze strzałów. Być może ten zespół, który powstał przy okazji opisanego produktu, za 3 lata będzie rozgrzewał nasze emocje kolejną rewelacyjną produkcją AAA-ową.
I oby tak było.
Tak.
Na razie czekamy na dodatek, który jest zapowiadany. Zobaczymy, czy zmieni to trochę postrzeganie CD Projektu i samego Cyberpunka. Ale zanim to Movie Games i Drug Dealer 2, kiedy premiera, jakie oczekiwania?
Premiera ten rok. Oczekiwania optymistyczne bardzo, szczególnie, że to będzie taka prawdziwa druga część, to znaczy branża indie ekstremalnie często ma problem z drugą częścią, z sequelami, dlatego że sequele czasami oferują za mało. My dość świadomie nie dodaliśmy sequela do DDS 1, testowaliśmy rozwiązania 6 darmowymi dodatkami, żeby teraz mieć pewność po prostu, że jesteśmy w stanie stworzyć produkt, który faktycznie będzie tą kontynuacją, a w zasadzie, będąc całkiem szczery, DDS2 to jest taki DDS, jaki nam się marzy od początku, żeby wydać. Z koopem, z faktycznie rozgrywką. To będzie gra, która mamy nadzieję będzie żyła w tym momencie przez długie lata i widzimy, że to jest możliwe, bo nawet DDS 1, jak zrobiliśmy major update w grudniu roku 2022, to mieliśmy pik na poziomie 2000 osób jednocześnie grających. Chciałem powiedzieć, znajdźmy, ile premier w zeszłym roku miało 2000 z branży indie piki. Niewiele było, nawet tych udanych, które definiowaliśmy jako udane, więc to jest taką rzeczą, w którą mocno wierzymy. Chcielibyśmy, żeby to była taka franczyza, która na lata już ustawi, mówi i będziemy mogli po prostu szukać kolejnego strzału w dziesiątkę.
Omówiliśmy Movie, omówiliśmy CD Projekt, co nas czeka w game devie, dość obszernie, fajnie o tym powiedziałeś. Road Studio, muszę cię o to zapytać.
No.
Zeszły rok, chyba nie ma powodów do zadowolenia. Słaby rok finansowy, jakie perspektywy, jakie plany, czy plan naprawczy, czy nie? Patrzymy na inwestorów, na akcjonariuszy. Chyba jest pewien zawód, jeżeli chodzi o Road Studio, a na pewno chyba oczekiwania były większe.
To definitywnie oczekiwania były większe, ale uważam, że jest duża nadzieja na ten rok i być może jest taka pierwsza realna szansa, że produkcja, która wyjdzie, będzie dokładnie tym, czego oczekujemy. Pytałeś wcześniej o CD Projekt. No, CD Projekt wydał w grudniu 2020 Cyberpunka, być może gdyby wydał w maju 2021, mielibyśmy mniej przykrych rozmów o kondycji i sentymencie do naszego game devu. Mam nadzieję, że właśnie taka sytuacja będzie miała miejsce z ATS-em, Alaskan Truck Simulatorem. Świetny prezes, który dołączył do zespołu w 25 listopada 2022 roku. Prezes, który bardzo niewiele komunikuje, ale bardzo wiele robi, a myślę, że nie komunikacją, a efektami tutaj jesteśmy w stanie zawalczyć o wysoką wycenę i zadowolenie inwestorów, a tak faktycznie się dzieje, bo gra powstaje dynamicznie, jest taką grą, jaką wszyscy chyba chcieli, żeby była i jest dobry wydawca, który jest partnerem, więc nie ma ryzyka przeprowadzania tam emisji.
Komunikacja też jest ważna, nie rzucając kamieniami, ale no to jest coś, co ostatnio na przykład chociażby w Drago kulało i przyszedł taki moment, że inwestorzy powiedzieli, no przydałoby się, fajnie, że robicie, <laughs> są fajne wyniki, ale też chcielibyśmy posłuchać zarządu, więc nie ukrywam, że pewnie chętnie posłuchamy przy pierwszej możliwej okazji bezpośrednio, co słychać w Studio.
Tak. Michał z pewnością opowie, to też zaznaczę, że to nie jest na zasadzie takiej, do mnie trafiało uwagi, że tej komunikacji było dużo i ona troszeczkę jakby nie spowodowała taki zawód, o którym wspomniałeś, więc teraz jakby ta komunikacja została ograniczona do takich comiesięcznych interwałów newsletterowych, gdzie jest pokazany status quo jakby działania, obecność na czatach inwestorskich i raczej właśnie skąpe dodatkowe rzeczy i bardziej skupienie na tym, że głównym projektem jest ten ATS i jego sukces to jest przyszłość tej spółki.
Ok. Pixel Crow Games i True Games Syndicate to kolejne dwie spółki w waszej grupie. No i powiedz, jakie perspektywy, jakie rozwoje. Znowu, wyniki zeszły rok minusowe, tak? Więc powiedz, na jakim są etapie, jakie są projekty, co tam się dzieje, bo można by źle intencjonalnie odczytać, a może należałoby to dobrze odczytywać.
One są absolutnie dobrze odczytane, bo one są ujemne. Te spółki, które wymieniłeś, są startupami, nie wydały swojej pierwszej produkcji, więc ciężko, żeby te wyniki były dodatnie.
Zgadza się.
Zaczynając od True Gamesa. True Games miał swoje perturbacje, szczególnie związane z wykonawcami, które w tym momencie Paweł Heckman dość sprawnie zamyka, co widać z komunikatów giełdowych publikowanych. Zawarłem z True Gamesem umowę, która umożliwi zrealizowanie dodatku do pierwszej części DDS-a. No dlatego, że widzimy, że ten popyt jest duży i to zainteresowanie tą grą jest duże po sprzedaży kilkudziesięciu tysięcy sztuk w grudniu tak naprawdę. To są duże wyniki, bo jeżeli pamięć mnie myli, to około 20 paru tysięcy, po 30 tysięcy egzemplarzy w jeden miesiąc się sprzedał. To są naprawdę, jak na grę, która miała w tamtym momencie 2,5 roku, to są potężne liczby, więc dodatek związany z Narcos, serialem na Netflixie, udało nam się wynegocjować, żeby zrealizować też dla tej pierwszej części. Pixel Crow tutaj natomiast będzie Food Truck Empire, jeżeli chodzi o grę, ona powinna być takim driverem, być może jeszcze jakieś inne pozytywne niespodzianki, ale o tym w odpowiedniej chwili.
Czyli czekamy na Paczkę dobrych informacji z Movie Games, mam nadzieję, że już niebawem. Mateusz, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Moim Państwa gościem Mateusz Wcześniak, prezes zarządu Movie Games. Doskonale Wam spółka znana. Komentujcie, jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je, z pewnością, z przyjemnością odpowiemy. Za uwagę z Krakowa, z Invest Cuffs dziękujemy. Mateusz, dziękuję.
Dziękuję serdecznie, dziękuję za zaproszenie.
Do widzenia.
Do widzenia.
Partnerem programu była spółka M-Food SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.